W piątek jedenastego stycznia w Nyskim Muzeum odbył się jak co roku koncert noworoczny. Przed liczną publicznością zaprezentowali się uczniowie i nauczyciele Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego i drugiego stopnia w Nysie. Tradycyjnie już w Nyskim Muzeum Nowy Rok został przywitany koncertowo. Podczas wieczoru wystąpiły głównie zespoły prezentujące utwory mniej bądź bardziej poważne. Starsi i młodsi artyści uraczyli tłumnie zgromadzonych widzów muzyką o różnym charakterze, od muzyki klasycznej do filmowej i rozrywkowej. Jak przystało na okoliczność noworoczną, nie zabrakło także tematycznego repertuaru.
Razem z chórem zaśpiewamy osiem kolęd. Dzisiaj jest bardziej nastawienie na zespoły. Możemy tu usłyszeć zarówno na instrumenty, orkiestrę, czy takie utwory klasyczne, trochę muzyki rozrywkowej, czyli big band, kolendy z chórem. Są też zespoły wokalne, które wykonują jakieś piosenki angielskie, także kolendy, więc dzisiaj jest bardziej takie nastawienie właśnie na muzykę w zespołach kameralną. Natomiast w przyszłym tygodniu, bodajże dwudziestego drugiego, będzie druga część tego koncertu i tam będziemy mogli usłyszeć solistów, w tym także mnie. Razem z kolegą zagramy w duecie gitarowym.
Tradycja koncertów noworocznych sięga daleko wstecz.
To jest koncert, który się odbywa już ponad dwadzieścia lat. Początek to są lata dziewięćdziesiąte. Szczerze mówiąc, nie zaglądaliśmy jeszcze do kronik historii, żeby określić dokładną liczbę, ale na pewno ta liczba przekroczyła dwadzieścia.
A co konkretnie publiczność usłyszy podczas muzycznego wieczoru?
Nawiązujemy jeszcze do klimatu świąt, bo zwykle rozpoczynamy kolendami. W tym roku kolendy były wykonywane przez chór mieszany i zespoły wokalne. Później stopniowo zmienia się klimat poprzez muzykę poważną, tak zwaną, ale już w kierunku muzyki rozrywkowej. Koniec to finał, to oczywiście big band i standardy jazzowe.
Kolejne muzyczne spotkanie już niebawem, tym razem już w nieco innej odsłonie, gdyż czas na przesłuchania półroczne. Trzymamy kciuki i życzymy powodzenia.